Wyczesana Warszawa.
Witamy w Babiniec House of Hair. Tak jak widzicie, nie jesteśmy typowym salonem fryzjerskim, tylko mamy bardzo fajne wnętrze, bardzo fajną atmosferę, sprzyjającą posiadłową damskim. Mamy też szeroko rozwiniętą część fryzjerską, manicure i stylizacyjną. No i co nas wyróżnia? My przede wszystkim jesteśmy kolorystami. Specjalizujemy się w koloryzacjach, a szczególnie blond. I to, co dzisiaj zrobiliśmy tutaj na włosach, mieliśmy włosy pobalejażowe, czyli dla fryzjera jest to najgorsze, na co może fryzjer trafić. No i chcieliśmy doprowadzić to do bardziej naturalnej koloryzacji blond, czyli blond przechodzący z naturalnego przez różne odcienie chłodne, ciepłe i beżowe. Myślę, że udało nam się to, chociaż było ciężko. Ciężko, dlatego że takie pobalejażowe włosy, które są poprzyjaśniane i poprzetrawiane, ciężko chłoną pigmenty. Natomiast udało się, zresztą nam zawsze się udaje, nie puścimy, dopóki nie osiągniemy zamierzonego celu.
Jestem zachwycona. Sam efekt jest idealny. Bałam się, oczywiście, że się bałam, ale jestem bardzo, bardzo zadowolona. No i cóż, nic mi nie zostało, jak wrócić tutaj na kolejną zmianę.